No i co? Brawo.
I leciałam, leciałam tym, tym dzikusem. O jacie, jacie, gdzie ja jestem? Kto wie, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? <laughs> W Katowicach jestem. I przyjechałam spotkać się tutaj z...
Hello, z Rafałem.
Tak, z Rafałem! <laughs> I pojedziemy razem.
Co ty tutaj robisz?
Jak to przyjechałam się z tobą spotkać, co? <laughs>
No i fajnie, cieszę się bardzo. Słuchajcie, zaskoczyła mnie Ula, ale się mega cieszę z tego.
Tak, no bardzo spontaniczny wyjazd, bardzo spontaniczne spotkanie, chociaż planowaliśmy je od dawna. <laughs> Ale wyszło spontanicznie. No i tak jest najlepiej, jest super, jest piękna pogoda i jedziemy troszkę, gdzie jedziemy?
Do fajnego miejsca, zobaczycie.
Do fajnego miejsca. Do zobaczenia!
<laughs> No.
Jest, udało się, dotarliśmy. Jesteśmy wy?
W Parku Gródek, jeszcze nie wiemy, gdzie jesteśmy dokładnie, bo ja tu jestem też pierwszy raz, ale mam nadzieję, że jest fajnie, bo jest bardzo dużo aut. Na szczęście się ludzie zbierają już o tej porze.
I chcemy dotrzeć do kamieniołomów i w ogóle nie ma zakazu, że nie wolno latać dronem, tak więc spoko, Rafał polata, <laughs> ma dużo baterii.
Zaraz to się zobaczy. <laughs> To się zobaczy, bo on hałasuje. Ekstra.
O wow.
Wiesz co, powiem ci, że tu jest konkretnie. Fajnie stąd widać. Jeszcze chwila i będzie mniej osób, bo się zbierają już powoli.
Mhm. Podoba ci się?
No rewelacja, jesteśmy tu po raz pierwszy, ale fajna miejscówka. Myślę, że w tygodniu warto tu przyjechać.
Tygodnia.
Wiesz?
Ale patrz na kolory tej wody, wow! Pięknie!
Matka natura wymiata.
Tak, tak!
Matka natura wymiata.
Matka natura wymiata. No pięknie tu jest, podoba nam się. Tylko najlepiej przyjść, najlepiej przyjść, tak nam się wydaje, że najlepiej yy, albo w tygodniu, ale też raniutko, z samego rana, wyobraź sobie.
Chodź teraz ja sobie nakręcę. W tygodniu jak jest mało ludzi.
Tą ciszę, te ptaszki, to budzące się życie.
Aha. Mega.
Pięknie.
Idziemy na innej plaży.
Dziękuję. Nie wiem, czy je widać. Tutaj są ryby.
To jest taki dron nietypowy, ale on jest mega, bo on jest pod GoPro.
Ale czy... Ciężkie to jest? Nie.
Nie. Bez GoPro on nie jest ciężki w ogóle. Akumulatory ma tu. A tutaj mam kamerkę, tylko widzisz, ta mi się oderwała.
W ogóle jaki system. No i, i, i nią latasz?
Nie mam tu. No. Więc nie będziemy dopinać.
Czyli ona jest bez baterii, a baterię ciągnie z tego.
Yy. Może tak być, ale tutaj swoje zasilanie akurat ta ma, wiesz, tylko...
Aha, włożyłeś baterię.
Tak, to jest kontroler.
Dobra.
Tak, i to jest, się nazywa Tango. Jest piękny.
Tango, tango, siema tango.
Okej.
<laughs>
Tu są gogle do tego i mamy anteny. Trzeba je tu wkręcić. Cztery. Tak wygląda kosmicznie. Ale dzięki temu jest dosyć dobry zasięg. Nawet kilometr no, można polecieć.
Kilometr.
No spoko, nawet chyba więcej, wiesz.
Wow.
Tutaj jest parę osób, ale polecimy sobie tak delikatnie tu, żebyś sobie zobaczyła. Jesteśmy na samym końcu. No i dobra, i te gogle mamy. One mogą mieć swoje nagrywanie też.
Aha.
Wiesz, damy sobie kartę pamięci z GoPro. Nie mamy dobrego obrazu, idealnego.
Aha, czyli możesz albo podłączyć GoPro tutaj i e, z GoPro sczytywać, albo tam do gogli.
Tak. Tak. Tak, i to się nazywa tak zwany D V R, wiesz?
I wtedy nie podłączasz GoPro.
E, tak, tylko że jakość jest dziesięć osiemdziesiąt, ale ona też wystarcza po to, żeby na przykład znaleźć drona, jak się zgubi.
Mhm, mhm.
Ok, i teraz na, na tym etapie mamy podłączyć tylko zasilanie do gogli, czyli jest taki kabelek.
Ale czad.
I ten kabelek sobie wkładamy tu. Ja tu wydrukowałem jeszcze taką kształtkę, żeby się nie wyrypał. I tu jest zasilanie samych gogli. A to jest zasilanie do quada. I teraz na co trzeba uważać, żebyśmy nie odpalili go niechcący, bo nam...
No bo dostanę w zęby.
Tak. On teraz jest w trybie e, akro.
<laughs> Okej.
I to jest jego zasilanie, a będziemy nagrywać na gogle.
Mhm.
Więc teraz już go podepniemy i tu nie ma żadnego włącznika.
Jasne.
To jest tylko to. Tak? Okej. Czyli będziemy latali w trybie akro, będą jaja teraz, niezłe. To mogę nawet siedzieć, wiesz?
No.
Będzie mi trochę wygodniej. Teraz powiem.
Klikam tym czerwo- czarnym, tak?
Tak, kliknij sobie.
Czekaj.
I co?
O jacie.
No i jak jest?
No widzę to, co widział on!
No coś ty.
Ale co?
<laughs> Ale nie ma akrobacji, nie?
A czekaj, jak ja się ruszam,
To nic nie zrobisz, bo to jest odtworzenie nagrania.
to mi się wydaje, że on się rusza razem ze mną.
Aha. <laughs> No relacjonuj.
Wow. Ja jestem po prostu w takim szoku, że wiesz, nie wiem, co mam mówić.
To dopiero w szoku będziesz, jak cię nauczę latać.
Uhu! <laughs> Wow, ale pięknie!
Jak da- dajesz tak mocno przepustnicę, to się nazywa punch.
Punch! To ten punch, to ja czuję w brzuchu ten punch.
Punch. No właśnie, to jest punch. Ale możesz jeszcze robić obroty.
To jest, to jest, wiesz co, wiesz jakie to jest uczucie? To jest takie uczucie, jak samochodem się jedzie, jest taka wzgóreczka nagle i tak ci się robi w brzuszku, albo na rollercoasterze, nie?
Tak.
To jest właśnie coś takiego, to jest punch.
Tak, dokładnie. Ale wiesz, jak to uzależnia jeszcze, jak się nauczysz latać, to jest mega.
O ja! A teraz jak tu z góry widać to jeziorko i ten cały kanion. Dobra, musicie to zobaczyć. <laughs>
Brink in the blink on the brink. Watch how I move, cause I know the brink's coming. I know the brink's coming. Know the brink's coming. Know the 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 brink's coming.
Chodź, będziesz latała.
Nie, poczekaj, nie mogę tego zastopować, nie?
Nie szkodzi, może to lecieć. E, zasilanie wyciągniemy.
Nie, nie będę leciała, ja nie chcę nikogo tu skrzywdzić.
Pokażę Ci teraz, o co chodzi. Zrobimy to tak, że polecisz sobie bardzo delikatnie. Wzniesiesz się, ja Ci pokażę, o co chodzi. Dobra? Na co masz zwrócić uwagę, żeby prawego drążka nie dawać za mocno do, do góry, nie?
Mhm.
Leci, bardzo leciusieńko.
On leci do przodu, prawy drążek.
Tak. Będziesz sterowała sobie delikatnie lewym drążkiem na początku.
No.
Tak, żeby go unieść i żeby się poodbijał parę razy. Wiesz, może damy go tam. Możesz go śmiało uzbroić.
Dobra.
Mhm. Dawaj, Ula. Tak, i teraz bardzo delikatnie dwa paluszki. Dobra. Super. I rozbroj. Możesz go rozbroić.
Dobra.
O to chodzi.
Nie zła, nie zrydełka, jak tak w trawę leci i kosi trawę?
Zepsują się, ale to się naprawia w dziesięć minut takiego drona.
Mhm.
Natomiast to, co jest fajne, że
I on leci w tą stronę. W którą stronę on leci w ogóle?
tu jest, tak sobie go ustawiasz.
To nie jest przód? Aha, tył jest tu, gdzie światełko.
Tak, tak.
Dobra.
Jeszcze raz ćwiczymy. Jeszcze ze dwa, trzy razy sobie spróbuj, żebyś wiedziała.
Dobra.
Dobra, i bardzo delikatnie teraz. Mega. Aha. Dobra, i w... możesz go rozbroić teraz. Opuść i rozbrój. Tak jest.
Jezu, to się przestraszyłam.
Spoko. Już ci pokażę. No i co? Brawo.
I leciałam, leciałam tym, tym dzikusem. <laughs> I w ogóle to tak robi bam! I mu się nic nie dzieje, dalej żyje. Mój dron jakby tak zrobił, to chyba by nie żył.
Nieźle.
W ogóle to może być też kosiarka. Zobaczcie, ile tu jest trawy.
Tak.
<laughs> Tyle trawy skosiłam.
<laughs> Super.
<laughs> Ale jest fajnie, jest zajawka, jest fajnie.
Ekstra.
Dziękuję. Nasz dzisiejszy dzień kończymy w Tarnowie. W ogóle <laughs> Rafał miał mnie podwieźć do Krakowa na dworzec. Okazało się, że nie ma ani pociągów, ani już żadnych autobusów i goniliśmy autobus, na który nie zdążyliśmy w Krakowie, do Tarnowa.
I przegoniliśmy.
<laughs> I to, tak, i udało się, udało się.
Dogoniliśmy go. No, Ula szczęśliwie wraca. Dużo pogadaliśmy, nawet nie było kiedy nagrać więcej tego epizodu, ale jest mega dużo pomysłów.
Ale sytuacja była.
No.
<laughs>
Super, w ogóle fajny dzień i dzięki, że dałaś znać.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
<laughs> To miał być, słuchajcie, taki zwykły, szary dzień, a tutaj napisała Ula i stał się w ogóle magiczny.
<laughs> Zwykły, szary, kolorowy dzień. <laughs>
Fajnie, dzięki.
Dzięki bardzo.
Trzymajcie się.